To już 40 raz, drogi widzu, jak widzimy się na tym kanale. A dzisiaj mam do pokazania Wam premierę, kontynuacja premiery Mamut Włochaty Prehistoric Life. Tu będzie też i kolor, i będzie też i bulion. Sprawdźmy to. Zapraszam Was na film. Ok, pierwsza paczka na rozgrzewkę. Nim rozpakujemy, co my tu mamy. Na szybkości otworzymy. O, tak. Srebrna mennica się kłania. O, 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 o. O, o, o. Jak już są certyfikaty, to już pewnie wiecie, że chodzi o takie certyfikaty Germania Mint. Raz, dwa. Mamy 4 liście. Stan sprawdzimy później, wrzucamy je. Nic się raczej na nich nie dzieje, chociaż już ktoś tam alarmował, że są przypadki zamleczenia, zamilkowania, ale jest w porządku. 5 certyfikatów. To jako pierwszy dokupuję niedługo kasztan, więc to kwestia czasu, jak ta pozycja pójdzie w górę. Postanowiłem dokupić jeszcze troszeczkę. Tutaj mamy. O, zobaczcie, zobaczcie. Taka tuba to chyba pertmintowa. Tu jeszcze mamy coś. Ok. Pakujmy to. Co jest? Co jest? Co jest na rzeczy? A, John Wayne. John Wayne.
Okej. 3, 6, 9, 12. Stół będzie 12. Niby kontynuacja serii, ale niekoniecznie. O tą monetę, co trzymam, była wynikiem zapotrzebowania z EMK, z tego co wiem. Wcześniejsza jakiś inny sklep. Więc czy należy to łączyć? Na pewno jest to Tuvalu i na pewno też Perth Mint. No ja traktuję to jako serię. Spróbujmy to otworzyć bez... Słuchajcie, wygląda na to, że to jest zaklejone. Tak mi się wydaje. Na pewno. Dobra. Okej. Mamy. O. Dużo słychać na temat tych monet, że przychodzą i nie są jakby w dobrej jakości, kondycji, o tak może powiem. Tu mamy Batmana, Newey, pierwsza z serii. No i powiem wam, że tutaj mamy kosę. Delikatnie. I tutaj mamy problem. I tu mamy kosę. Kosę mówię, że w porządku stan. Tam była rysa. No i tutaj mamy w porządku. Tu też należałoby sprawdzić. I mamy rysę na Elżbiecie. Ok. Tu wszystko gra. I też raczej wszystko gra. Na 6 monet. Która to była ta felerna, gdzie było przekoszenie? Zobaczcie. Widzicie? Jest problem. No nic, wiecie, czekam jeszcze na... I tutaj. No więc to słabszy stan. Czekam jeszcze na jedną dostawę, tylko że ze Stanów.
No słabo, powiem wam szczerze. Pierwszą tubę, jaką dostałem z MK, normalnie nie było takich sytuacji. No ale no, słyszałem, że jest problem. Dobra, zaczynamy. Mamut włochaty, jesteśmy. Mamy całą rolkę. Do tego parę sztuk. I jeszcze parę sztuk. Ok. I wiecie co? Pochwaliłem wam się, że będziemy tu mieli coś. Tu mamy dodatkowe w opakowaniu. Mamy też złoto. Złoto już widzieliście. Słuchajcie. Czekamy na kolor w takim razie. Nie ma jeszcze koloru. Trudno. Trudno, czekamy na kolor. Fajnie, że już mamy bulion. Weźmy jedną sztukę. Wiecie co, przyznam się, że liczyłem, że dostanę ten kolor, ale wiem, że różnie bywa z poszczególnymi. Zobaczcie. 20 franków, Republika Kongo, mamut włochaty. Bardzo podoba mi się ta moneta, ogólnie ta seria. Od zawsze byłem, nawet jak były głosy, od zawsze byłem na tak, nawet jak głosy były, że no nie, no nie, nie, nie. Przez tą pierwszą monetę, która to była T-Rex i te wady, które tam były częste, od milspotów po jakieś uszkodzenia mechaniczne, no ja nie dałem się. Nie wysprzedałem wtedy wszystkiego, nie trzymam po prostu.
Złoto widzieliście już na poprzednim filmie. Cała moja kolekcja też pokazywałem. Mam mieć 12 sztuk. Szczerze liczyłem na więcej, bo jest tych zwierząt, jest tego wszystkiego. No i brakuje mi tego koloru, ale też i brakuje mi oksydy. Oksydę szybciutko uda się przerobić, no ale na kolor jeszcze poczekam. Słuchajcie, jest 10 minut, trwa film. Bardzo szybko się pospieszyłem i fajnie, nie będę przedłużał. Podliczę, ile tego jest. Roleczka 20 sztuk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 20 sztuk. Czyli tutaj mamy 20 sztuk, czyli dwie rolki plus 1 i złoto. Dzięki, że jesteście. Ten materiał na pewno dzisiaj jeszcze oddam i wrzucę. No zapraszam Was na kolejne filmy. Już niebawem czekam na paczki z Kanady od jednego przyjaciela i od drugiego ze Stanów. Na pewno coś ciekawego. Trzymajcie się, pozostańcie w zdrowiu. Do następnego Sqosh Stuff.